Można powiedzieć w ten sposób, że w tym roku obchody rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego są rozciągnięte w czasie. Jednym z takich pierwszych akordów jest promocja pana książki w Pałacu Działyńskich.
Tak wypadło. Nie było w tym jakiejś premedytacji, ale myślę, że tak wspaniałe święto możemy rozłożyć w czasie na całą serię etapów. Bardzo celne pytanie. To jest historia półwiecza Wielkopolski, właściwie literacko nigdy nie opisanego. Opowieść dzieje się między rokiem 1870, czyli początkiem wojny francusko-pruskiej, a 1920, czyli wojną polsko-bolszewicką. To było w moim przekonaniu niezwykle ważne półwiecze, z którego doświadczeń i także dorobku zarówno materialnego, jak i duchowego czerpiemy praktycznie po dzień dzisiejszy. Na kartach mojej powieści jest bardzo wiele fragmentów ukazujących różne formy oporu Wielkopolan, ale to, na czym mi zależało szczególnie, to przemiana, jaka się wtedy dokonała w tej zbiorowości. I to jest przemiana o olbrzymiej dynamice, z czego nie zawsze sobie zdajemy sprawę.
Jakie były elementy tej przemiany? Co w nich, w naszych przodkach się takiego zmieniło, że doprowadziło to do wiktorii?
Myślę, że trafnie pan uchwycił, że w centrum mojego zainteresowania jest moment 1918-19. To jest kulminacja, ale nie jedyna, ponieważ działo się wtedy ogromnie wiele. Najlepiej byłoby, gdyby przyjąć, że takim zilustrowaniem pańskiego pytania jest historia Wielkopolanek, a nie Wielkopolan. To mnie zafascynowało. Mówi się o Wielkopolanach i ich wkładzie w niepodległość, a zapomina się o fenomenalnym wkładzie tysięcy Wielkopolanek, które w tym czasie, nazwijmy rzecz po imieniu, niemal niewidocznie, uczyniły dla dzieła niepodległości ogromnie wiele.